O, o, a, o, o Jezu, a tak fajnie było w czarnej dziurze, naprawdę cholera, ale mi smutno jest, bo miałem tam jedną maksymalnie kropelkę z czajnika i to nie jest żart, naukowcy to stwierdzili, mieli zamiar polecieć samolotem do czarnej dziury i widzieli mnie z tą kropelką. A no tak, co ja pieprzę, samolot by się rozpierdzielił, poza tym nikt mnie nie widział i ta czarna dziura by ich wciągnęła na hita, haha ja. Głupi jestem, aha, co ja tu robię w ogóle, czemu mnie to wypchało tak daleko do ziemi, łat tak daleko? Boże, czyli można się zabawić, bo w roku tysiąc pięćset rozwalili mnie podczas jak leciałem rakietą, to ta rakieta się zepsuła i poleciałem w ten sposób do czarnej dziury. Dobra, nie gadam tyle, tylko lecimy z nimi, trzeba się na nich zemścić.
Co pan robisz?
No a co robię, kroję marchewkę, wiesz.
To na lewo zapraszam, pomożesz mi marchewki pokroić jak tak. Ale co ty robisz, miałeś mi pomóc.
Haha, ty serio tego nie widzisz, X D D D D, człowieku, to się nagrywa, się robisz. Co jest kurwa?
No nareszcie książę się obudził.
Boże cholera, przecież ty wyginąłeś ponad dwa miliardy lat temu, nawet ja ciebie się boję, nie wiem jak inne kraje, ale ja tak.
Cóż tak bywa, żądam ci pytanie jedno, weź zobacz na te piękne widoki na Afrykę.
Niech będzie.
Nie uważasz, że są piękne widoki Afryki?
Tak, są piękne i co z tym?
No i to się zmieni, krasnoludku.
Czyżby nowa seria? Tego dowiecie się już jutro.